Cześć, witam Was wszystkich serdecznie ze święta branży odnawialnych źródeł energii, czyli z targów ENEX, które odbywają się w Kielcach.
Tegoroczne targi ENEX to dla nas pierwsza okazja, żeby spotkać się z naszymi partnerami i dostawcami pod nową marką Polenergia Fotowoltaika. Liczymy, że spotkania, które tutaj odbędziemy, pozwolą nam przygotować się na nowy okres funkcjonowania rynku fotowoltaicznego w Polsce, który nastąpi już od pierwszego kwietnia.
Obecność Polenergii Fotowoltaika na targach ENEX to doskonały moment do tego, aby móc zaprezentować wszystkim wystawcom i gościom nasz nowy produkt Polenergia trzysta sześćdziesiąt. Jest to produkt oparty na energii w stu procentach pochodzącej z natury, energii zielonej, bilansowaniu energii czynnej jeden do jednego, a także gwarantowanych cen zakupu energii.
Na targach ENEX jako Polenergia Fotowoltaika poszukujemy partnerów do długofalowej współpracy. Zapewniamy najwyższe zarobki w branży, dostęp do najnowocześniejszych narzędzi sprzedażowych i najlepsze technologie.